Poseł Sławomir Skwarek przekazał informację o samorządach powiatu łukowskiego, które otrzymają w tym roku dofinansowanie z Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg. Jest wśród nich miasto Łuków, które otrzyma w sumie siedem i pół miliona złotych.
Mamy bardzo dobry dzień dla całej Rzeczypospolitej. Pan premier Morawiecki przekazał dobre wieści dla samorządów całego, całej Rzeczypospolitej. Ja jako poseł mam dobre wiadomości dla powiatu łukowskiego i samorządów powiatu łukowskiego, w tym przede wszystkim dla miasta Łuków, które do tej pory być może nie otrzymywało zbyt wielu inwestycji. Tym razem chcę powiedzieć, że dwa zadania, które zło- zostały złożone, otrzymały dofinansowanie. To tu, gdzie jesteśmy, które jak widać wymaga znaczącej przebudowy, budowy w ogóle, to ulica Królik. I to zadanie, szanowni państwo, zostało dofinansowane w wysokości aż siedemdziesiąt procent. To ewenement w skali naszego tutaj powiatu.
Na ulicy Królik jest do wybudowania nowa droga, tam w miejscu, gdzie do tej pory w ogóle tej drogi nie było, czy miała taki charakter, charakter gruntowy, z przebudową i budową wszelkich instalacji, chociażby, chociażby instalacji gazowej, gdzie trzeba będzie również przebudowywać przyłącza, w związku z tym, że pas drogowy zostanie poszerzony.
Te tematy to nie są tematami wczorajszymi, to od wielu lat trwają zabiegania. Jeszcze w poprzedniej kadencji duże ustalenia były robione w tym kierunku, żeby rozpocząć budowę ulicy Królik. Później wystąpił też temat ulicy Stankiewicza. Prośba do mieszkańców, że teraz jak już tematy, które są bardzo ważnymi, czyli pieniądze, środki finansowe, projekty są już gotowe, aby zaczęła się budowa, to cierpliwości, proszę Państwa, uzbroić trzeba się w cierpliwość, co by to ta budowa przeszła tak w miarę gładko.
Na budowę ulicy Królik miasto otrzymało pięć i pół miliona złotych. Drugą inwestycją, na którą uzyskano dwumilionowe dofinansowanie, jest budowa ulic Stankiewicza i Łukasiewicz.
Na ulicy Stankiewicza i Barbary Łukasiewicz powstanie nowa nawierzchnia z jednostronnym chodnikiem. Również zostały tutaj zaprojektowane i zostaną wybudowane, wyniesione skrzyżowania taka, żeby poprawić bezpieczeństwo.
Dofinansowanie z Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg otrzymał również powiat łukowski.
Zrobimy odcinki dwa, czyli przez Wólkę Świątkową i od Krynki w stronę Smolanki do granic powiatu, więc tą drogę będziemy mieć już w całości. Natomiast mamy jeszcze większe zadanie. To jest zadanie na drodze wiodącej od Świdrów poprzez Malcanów, poprzez Jadwisin, Dminin w stronę Rzymów Rzymek. I tamto zadanie jest na kilkanaście milionów złotych, ponad dziesięć kilometrów do, do przebudowy. I to również będziemy robić właśnie przy wsparciu pieniędzy z Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg.
Pieniądze z Rządowego Funduszu trafią też do czterech gmin: Adamowa, Stanina, Krzywdy i Wojcieszkowa.
Miejscowość Zakępie otrzyma dofinansowanie do jednej z dróg, ale również Huta Dąbrowa w gminie Krzywda, również dwie inwestycje w gminie Wojcieszków, w miejscowości Ciężkie i ulica Parkowa w Wojcieszkowie, ale też rodzinna gmina skądinąd, z której się wywodzę, gmina Stanin, miejscowość Zastawie, też zostanie przebudowana jedna z lokalnych dróg. Zachęcamy inne samorządy do składania po to, żeby właśnie drogi nasze były bezpieczniejsze, lepsze, no żeby można było tutaj lepiej, godniej żyć, ale również tworzyć miejsca pracy.
W sumie do samorządów powiatu łukowskiego trafi z Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg blisko dwadzieścia cztery miliony złotych.